Siemanko widzowie, dzisiaj przychodzę do was z takim odcinkiem mm, informacyjnym po prostu, jakby off-season w L C K tak naprawdę się już skończył, znamy rostery i powiem po prostu, co się przez ostatni tydzień działo, jakie informacje do nas doszły, a więc pierwszą informacją, jaką wam podam, to jest to, że Jonghoon zmienia nick i od teraz będzie się nazywał Execute. Mm, Nie wiem, z czym to jest związane, może z y, tym jego graniem Pyke'iem w L E C, może to jest jakiś taki takie nawiązanie, nie wiem, taka zmiana do przyjęcia po prostu. Kolejną informacją jest y, to, że Liiv Sandbox zmienia nazwę i od teraz będzie się nazywało FearX. I dużo w ostatnich latach mieliśmy rebrandingów y, drużyn. Dplus Kia miało, T jeden miało, wiadomo. Samo Liiv Sandbox też miało parę, Kwangdong Freecs też przecież przechodziło rebranding. Tak szczerze to z- logo nawet fajne mają, takiego liska. Barwy chyba jakoś za bardzo się nie zmienią, tak mi się wydaje. No i to tyle w zasadzie. I ostatnią informacją, jaką mam wam do powiedzenia, jest to, że w... Przepraszam, przedostatnią tak naprawdę. Jest to, że w L C K będzie turniej rozgrywany przed rozpoczęciem sezonu jeszcze, gdzie będzie, będą drużyny złożone z zawodników, którzy grają na tej samej roli, czyli jeżeli oczywiście ja to dobrze rozumiem, czyli na przykład pięciu midów gra, pięć topów, pięć dżunglerów, A D carry i supportów. I patrząc na to, jak to tutaj wygląda, no to tak szczerze to chyba drużyna midlanerów będzie najlepsza. Tak mi się wydaje. Później być może drużyna topów. Ja naprawdę jestem bardzo ciekaw e, tego turnieju i jestem ciekaw a propos jednego zawodnika, a propos Kerii, który coś mi się wydaje, że on nie będzie grał wtedy w tej drużynie supportów właśnie supporta, tylko Keria może zagrać na A D carry, bo wiemy, jakie to są comfort picki dla Kerii, jeżeli chodzi o rozgrywanie na linii, właśnie takimi pikami pod dominację alejki. I Mi się wydaje, że właśnie <laughs> trochę może być dziwnie, <laughs> jeżeli Keria by wygrał któreś laning phase na bocie. Wiadomo, matchupy są, mogą być różne. I to też już właśnie też będzie na nowym patchu, więc y, gracze dopiero będą rozgry- rozgryzać tą metę, sprawdzać mniej więcej, co tam działa, ale wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy taki no mini turniej jednak, bo to w zasadzie jest chyba ograniczenie do pięciu zawodników, chyba że będą grali wszyscy zawodnicy, bo jest dziesięć drużyn, więc jest pięćdziesięciu zawodników, więc można no dziesięć, kole-, dziesięć kolejnych drużyn w zasadzie zrobić. I wtedy nie byłoby pięć, tylko dziesięć. A jeżeli to będzie tak, że będą pojedyncze, no to wiadomo, że te mecze, gdzie tam zawodnicy mniej znani, będą mniej oglądane, ale naprawdę, tak szczerze, podoba mi się ten turniej. Jest to jakaś taka innowacja. Fajnie, że coś będziemy mieli już, to w zasadzie tak chwilę przed rozpoczęciem sezonu w L C K. No i właśnie a propos sezonu w L C K, to znamy już datę rozpoczęcia, kiedy Liga Koreańska startuje i będzie to siedemnastego stycznia. Niestety nie mamy jeszcze podane, jaka drużyna będzie jakby zaczynać, otwierać tak naprawdę ten sezon. No i będę po prostu śledził ligę, oglądał wszystkie mecze i dawał wam relacje z tego. Tak naprawdę od dnia dzisiejszego to już został równy miesiąc. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiajcie łapki, suby, komentarze i dzielcie się miłością ze mną na wszystkich socjalach. Tutaj na YouTubie bądź też na Twitterze.